No witam, witam. W dzisiejszym odcinku brzdąkamy na gitarce ku chwale Lucyfera, a także słuchamy wrzeszczących chłopaków z Polski i zagranicy. Jedziemy! Stołeczny hord Fiasko wypuścił obrazek do tytułowego utworu z Mizantropolii. Powtórzę się. Posępnie, z gruzem i jakże intrygująco.
Widzisz i nie śpisz.
A moja lokalna, bardzo wspaniała orkiestra pod nazwą Fleshworld zagrała sobie w lutym mikrogig. Na chacie. Dwa kawałki nagrali. I od paru dni możecie je podziwiać. Do czego gorąco zachęcam, bo dzieją się tam rzeczy. To teraz obiecany sus za granicę. Amerykański August Burns Red uraczył nas solidną porcją metalcore'u z tej wyższej półki. Aż sam się zdziwiłem, jak ładnie mi ta płyta siadła, bo nigdy jakimś przesadnym fanem nie byłem. A tu naprawdę ciężko się do czegoś przyczepić. Im dalej, tym płyta lepsza. Do moich ulubionych numerów klipów brak, więc macie tu taki inny. Też fajny. August Burns Red siadło, a King Dude totalnie nie. Wszystkich fanów przepraszam, ale zanudził i zamulił mnie ten album niemiłosiernie. W kategorii udajemy wrażliwego kowboja po przejściach, wspominany w zeszłym odcinku album pana Adama D. bije Full Virgo Moon na głowę. Przekonajcie mnie, że się mylę.
Stripped to the bone, never alone.
Nie zawodzi za to Wolfheart. Na nich w sumie zawsze można liczyć. Wolves of Karelia to raczej nie jest album, który wrzucę do swojej tegorocznej topki, ale to kawał klasowego melodeath. Podkreślam, klasowego melodeath. I z pewnością też gratka dla tych z was, którzy lubią ten charakterystyczny styl Finów, bo to po prostu płyta Wolfheart. Wiadomo, czego się spodziewać i wiadomo, że poniżej pewnego poziomu nie zejdą. Sprawdźcie sami.
I bądźcie czujni we wtorek, gdyż pod wieczór poopowiadam co nieco na temat ostatniej płyty zespołu Leshy. I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.